Wczoraj miałem spotkanie rocznikowe. Spotkałem się z kolegami, z którymi zostałem wyświęcony na księdza i rozmawialiśmy o różnych rzeczach. Żartowaliśmy, śmialiśmy się, poruszaliśmy poważne kwestie, aż w końcu o dość późnej porze jeden z kolegów zapytał, kto z was jutro ma kazanie? Na to połowa z nas podniosła rękę, że mamy kazanie w swoich parafiach. No i zapytał nas, o czym tu mówić? Trójca Święta, jak to ugryźć? I rzeczywiście doszliśmy do tego wniosku, że Trójca Święta jest tą najtrudniejszą rzeczywistością, o której można mówić. W sensie w całym roku nie ma trudniejszej niedzieli do mówienia kazań niż niedziela dzisiejsza. Bo to jest trochę takie siłowanie się z tym, żeby udowodnić, że 3 równa się 1. No bo to jest Trójca Święta, 3 równa się 1. Ale spokojnie, nie będę tutaj wysilał się w ten sposób, żeby wytłumaczyć nam wszystkim Trójcę Świętą, bo tego się nie da wytłumaczyć, ale będę chciał pokazać, jak ta Trójca Święta działa w naszym życiu. Pokazać jej praktyczne zastosowanie. Ale z rozumieniem Trójcy Świętej tak naprawdę mamy dość duży problem. My wszyscy, ludzie wierzący. I tutaj mi się przypominają wykłady z seminarium. Pamiętam, jak na jeden z wykładów profesor powiedział, żebyśmy przygotowali prezentację na temat Trójcy Świętej. No to ja wpadłem na genialny pomysł ze swoim kolegą, że nasza prezentacja będzie oparta o ankietę uliczną. Wzięliśmy kamerkę, chodziliśmy po Wrocławiu i zaczepialiśmy przypadkowo napotkane osoby i zadawaliśmy pytania tym osobom na temat Trójcy Świętej, na temat Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. No i pierwsze pytanie brzmiało następująco. Jakie osoby wchodzą w skład Trójcy Świętej? Większość odpowiedzi to były odpowiedzi poprawne, ponieważ ludzie odpowiadali Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Ale nie każda odpowiedź była poprawna, bo zdarzały się też, można powiedzieć, egzotyczne odpowiedzi w stylu, że Trójca Święta to Bóg Ojciec, Matka Boska, ale tylko ta z Częstochowy i Jan Paweł II. Potem doszliśmy do wniosku, że warto zadać kolejne pytanie, w sensie pochylić się nad każdą z tych osób z Trójcy Świętej, więc zaczęliśmy pytać, kim dla pani, dla pana jest Bóg Ojciec, jak on wygląda, gdzie on mieszka i tak dalej. No to dużo odpowiedzi było, że Bóg Ojciec to taki starszy pan z siwą brodą, który siedzi sobie gdzieś tam wysoko i rządzi całym światem. Potem kolejne pytanie, kim jest Syn Boży? Jak on wygląda, co on robi? No tutaj można powiedzieć, odpowiedzi były dość spójne i dość poprawne, ponieważ informacji na temat działalności życia Pana Jezusa mamy mnóstwo z Pisma Świętego, z różnych innych dokumentów, z różnych relikwii, które pozostały po Panu Jezusie, więc tutaj można powiedzieć, odpowiedzi były trafione w dziesiątkę.
No ale problemy zaczęły się pojawiać wtedy, kiedy zaczęliśmy pytać o Ducha Świętego. No bo skoro Duch Święty jest trzecią osobą boską, zatem musi posiadać osobowość. No i zaczęliśmy pytać o tego Ducha Świętego i odpowiedzi były przeróżne, że Duch Święty to jest ogień, to jest wiatr, że Duch Święty to jest gołąb, gołębica. Ktoś powiedział, że Duch Święty jest dużym ptakiem. No to ja zaintrygowany zacząłem pytać, skoro duży ptak, no to jestem ciekaw, jaki to jest ptak. No i pytam, proszę pana, no to co to za ptak ten Duch Święty? No jak duży, proszę księdza, no to pewnie bocian. I te dwie sytuacje z tych wykładów i z tej ankiety bardzo dobrze obrazują to, jak tajemnica Trójcy Świętej jest bardzo daleka, jak jest, można powiedzieć, nieosiągalna dla nas, dla ludzi wierzących. I pochylając się nad dzisiejszą Ewangelią, nad pożegnalną mową Pana Jezusa, możemy stwierdzić, że Pan Jezus, delikatnie mówiąc, jest niemiły. Dlaczego? Chyba nikt z nas nie lubi sytuacji, w której na przykład podszedłby ktoś z naszej rodziny do nas i powiedziałby nam coś takiego: słuchaj, wydarzyła się straszna tragedia. My byśmy tak stali, no mów, mów, co się wydarzyło? To przyjdź jutro do mnie, to ci jutro powiem, co się stało. No i byśmy tak cały dzień chodzili w takim napięciu. Pamiętam też, jak na drugim roku byłem w seminarium i przyszedł starszy kleryk na pierwszym wykładzie z samego rana i mówi, że ksiądz rektor prosi kleryka Adama po obiedzie, bo jest pilna sprawa. I ja przez 5 godzin zrobiłem rachunek sumienia z całego swojego życia i zacząłem się zastanawiać, co złego zrobiłem, że ksiądz rektor pilnie mnie wzywa. I tak samo Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii postępuje. Dlaczego? Bo Pan Jezus mówi tak: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Czyli Pan Jezus w mowie pożegnalnej daje im tylko, można powiedzieć, namiastkę czegoś. Mowy pożegnalne często w tamtym czasie były kojarzone z tym, że zbierała się najbliższa rodzina, przyjaciele, znajomi przy człowieku umierającym i ten człowiek umierający, kogo tam miał przepraszać, to przepraszał, komu miał tam przepisać jakieś kosztowności, temu przepisywał, kogo miał tam uściskać, tego uściskał i generalnie wszystkie sprawy załatwiało się przed śmiercią, żeby, powiedzmy, jakkolwiek to zabrzmi, z czystym kontem, z czystym sumieniem odejść do Boga. A Pan Jezus w mowie pożegnalnej zostawia jakieś niedopowiedzenie. No przecież chciałoby się powiedzieć, Panie Jezu, skoro powiedziałeś A, to wypada powiedzieć B. Ale spokojnie, tym B jest Duch Święty. Tym B jest Duch Święty. Duch Święty to jest to B. Dlaczego? Ponieważ Pan Jezus, gdy odchodzi, uświadamia uczniów o tym, że dalej będą mogli czuć obecność Pana Boga, że dalej będą mogli dużo wiedzieć, dalej będą mogli zgłębiać Słowo Boże, dalej będą mogli zgłębiać to, co piękne, ale już nieco inną metodą.
Bo będzie Duch Święty. To trochę, moi kochani, tak jak z jakimś serialem. Załóżmy, jest jakiś fajny serial, nagle reżyser się, powiedzmy, rozchorował, w jego miejsce wchodzi drugi reżyser, ale fabuła idzie dalej. Czasami możemy nawet nie zauważyć, że jest zmiana reżysera. I dokładnie to samo zadanie miał właśnie Duch Święty. W jakiś sposób, ale tylko w jakiś sposób wszedł w tą przestrzeń, którą zostawił mu Bóg Ojciec w miejsce Pana Jezusa. Trójca Święta. Najprostsza definicja Trójcy Świętej. Trójca Święta to miłość. Gdybym był sam na świecie, gdyby Pan Bóg nie stworzył żadnego człowieka, tylko stworzyłby Adama Bilskiego i byłbym sam na całym świecie i nie byłoby żadnego człowieka, to nie wiedziałbym, czym jest miłość. Dlaczego? Ponieważ miłość wymaga relacji. Miłość wymaga drugiego człowieka. Żeby miłość była doskonała, musi być zgodność gatunkowa, czyli człowiek drugiemu człowiekowi może okazać maksimum miłości. Człowiek swojemu pupilkowi, pieskowi, kotkowi nie okaże takiej stuprocentowej miłości, bo to jest różnica gatunkowa, ale drugiemu człowiekowi jest w stanie okazać. I skoro w Piśmie Świętym Bóg jest określany jako miłość, zatem musiał trwać od początku, przed założeniem świata, w jakiejś wspólnocie. I tutaj wracamy do Księgi Przysłów, którą przeczytaliśmy na dzisiejszej mszy świętej. I jest tam mowa o mądrości Bożej. Ojcowie Kościoła mówią, że ta mądrość Boża to może być Syn Boży i równie dobrze może być Duch Święty. Czyli widzimy, że ta mądrość Boża była z Bogiem Ojcem, zanim Bóg Ojciec ten świat jakoś wszystko, ten świat jakoś uformował. Zanim wszystko tak fajnie podzielił i zanim ten świat jakby powołał do konkretnego istnienia. Już ta mądrość Boża była, czyli już wtedy Bóg był miłością, a jeżeli był miłością, to już wtedy był we wspólnocie. We wspólnocie z Duchem Świętym i ze swoim Synem, który jeszcze był przed wcieleniem. I zobaczcie, moi drodzy, nawet jeżeli weźmiemy Księgę Rodzaju i zaczniemy czytać na temat stworzenia i dojdziemy do momentu stworzenia człowieka, to padają tam bardzo ciekawe słowa z ust Pana Boga. Uczynimy człowieka na nasz obraz. Czy to nas nie zastanawia? Przecież jeżeli to mówi Bóg, to powinien powiedzieć: uczynię człowieka na mój obraz. Dlaczego on używa liczby mnogiej? Odpowiedź mamy właśnie w pierwszym czytaniu, że on już od początku był we wspólnocie z Synem i Duchem Świętym, że w akcie stwórczym uczestniczyła cała Trójca Święta i wtedy, gdy Pan Bóg stwarzał człowieka, wypowiadał się jako cała Trójca Święta, wypowiadał się jako Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
I jadąc wczoraj na to spotkanie, o którym na początku mówiłem, przejeżdżałem przez Oławę. No i przed Oławą po prawej stronie na polu są wiatraki. Te wiatraki mają trzy śmigła, trzy ramiona. I tak sobie pomyślałem, że to jest trochę taka Trójca Święta. Gdyby nie trzy ramiona, to ten wiatrak nie kręciłby się tak dobrze. Gdyby było tylko jedno ramię, to ten wiatrak pewnie w ogóle by się nie zakręcił. I tak czasami jest w naszym życiu, że gdy skupimy się tylko na Duchu Świętym, tylko na Synu Bożym albo tylko na Bogu Ojcu,